Jesteśmy na badaniu kontrolnym. Czekamy, aż ktoś sprawdzi, czy samochód jest dopuszczony do ruchu. <laughs> Siemanero. No to jest slick, semi. Siema wszystkim, jesteśmy przed następnym rajdem. Tak naprawdę dla was pierwszym, bo mam zaległości na kanale. To mnie mój pilot na te zawody śmieje się z moich opon, ale wiecie, to nie sztuka z dobrą oponą, nie? Jesteśmy po badaniu kontrolnym, po zapoznaniu z trasą. Nawet coś tu napisał. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. Coś tam napisał, więc liczymy na to, że bardzo się nie pomyliliśmy. No i coś, będziemy jeszcze Konrada dzisiaj na moim prawym fotelu. O właśnie, tego nie powiedziałem. Zasiada Konrad Solecki. Nazwisko zobowiązuje, więc będziemy się starać fajnie bawić. No i co? Myślę, że następne co nagramy, tym razem nagramy onboardy, bo jak widzicie z tyłu kamerka jest zamocowana. Nie ma tak jak na Rzeszowiaku, gdzie będę dogrywał jakby z zewnątrz komentarz do nagrań, które ktoś tam kibice ponagrywali, to bo zapomniałem, nie tyle zapomniałem, nie było czasu odpalić kamerki. Teraz myślę, że będzie ok. No i co, widzimy się już na odcinkach, zobaczymy jak to pójdzie. Zapomniałbym, oczywiście dzisiaj wspiera nas tak samo jak przez cały zeszły sezon GG Energia. Także bardzo dziękuję za pomoc i liczę, że nie zawiedziemy waszych oczekiwań. Dzisiaj oczekiwania ukończyć po prostu, bo dawno nie jeździłem. Nagrywa. Witamy wszystkich.
Nie.
Lewy 3.
Lewy 3, 80, prawy 5.
Minus czy zwykły?
Nie, zwykły.
Okej.
Tamten mostek też z uwagą, Mario.
Spokojnie, mów. Kurwa.
Idzie mu.
Szykana jest lekko poluzowana, także dużo spokoju,
Duży spokój.
Tak jest.
zapięci, wszystko.
No wiecie, teraz zapoznanie drugie tak naprawdę.
Tak jest.
Luzik.
Wasza minuta 30 będzie 15, od 10 odlicza co
Już nasza minuta?
Dobra,
sekundę i startujecie na zielono.
30.
30 Mariusz.
Tak jest, teraz będzie 15, potem 10 będzie już odliczało na biało.
Jasne. Dzięki wielkie. Bawmy się.
No, spokojnie. 15. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lewy 3. 80, prawy 5. 5, śmiało. Lewy 5, śmiało. Do 50. Hamowanie. Przed lewo. Lewo, lewy 4, lewy 4 do prawy 4. Plus. 4, 80, prawy 3, minus, mocno, 30, lewy 3, prawy 2, do, lewy 2, uwaga, uwaga, mocno, 30, prawy 2, uwaga, na most, nie ciąć, nie ciąć, za mocno podbija, uwaga, Mariusz, prawy 2, wąsko trzymaj, wąsko trzymaj, 80, wygrodzenie od lewej, 80, wygrodzenie od lewej, uważaj, 250, lewy 6, lewy 6, tak, uwaga, lewy 6, trzymaj lewy, uwaga, dobra, 80, śmiało ogrodzenie, dobra, lewy 3, plus, do prawy 5, uwaga, dobra, prawy 1, dobra, hamowanie, prawy 3, do 60, uwaga, prawo, 100, prawy 4 plus, lewy 4 minus, uwaga, dobra, pogubiłem się.
Spokojnie.
Jakoś mam,
Strasznie przodu nie ma przyczepności.
no, nosi.
Uj, ale... Jeszcze tam kurwa wgrodzenie. Nowy znak widział, dawny zaś. Staszek nie zjebie. No byłeś trzy zakręty za...
Ale później tamten. Idziesz piecem.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy po przejeździe zapoznawczym. Pilot tutaj już wszystkie swoje naniósł poprawki. I co? Teraz jedziemy na pierwszy prawdziwy OS. Jak zapoznawczy widzieliście, były problemy z przodem, było dość ślisko, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni, bo auto jeszcze jedzie, także to jest plus, bo jedyne, czego się tutaj boję, to żeby nie ukończyć, a chcielibyśmy. To jest nasze zadanie na dzisiaj, żeby po prostu dojechać do mety. Będziemy update'ować po. Na razie. To zwykle bywa na takich sprintach, przerwa, coś się wydarzyło.
No. Coś się wydarzyło.
Ale dobrze, w sumie jest czas się uspokoić, przemyśleć błędy, których się nie ustrzegliśmy ostatnio, no i zobaczymy, jak będzie później. Coś się zaczęło ruszać, więc chyba zaraz startujemy.
Tak. Kamerkę powiedz kiedy.
Dobra. Widzicie, tutaj pilot tym razem dba o to, żeby były nagrania, a nie tak jak ostatnio, że nie było w ogóle.
<laughs>
Okej, pierwszy odcinek na ostro. Hamulec.
No to właśnie trzeba zwrócić uwagę, że opona jest też zimna, pamiętaj.
I hamulec.
No. Duży spokój.
Jak zawsze. Daleko się
Nie. Już nasza? 30. Zimna opona, pamiętaj na początku.
Chyba za mocno
15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! Lewy 3, 80, 50, prawy 5, do lewy 5 śmiało. Lewy 5 śmiało, 80, prawy 3 lewo, lewy 4, do prawy 4 plus, lewy 4, prawy 4 plus, 80, prawy 3 minus mocno, 3 mocno, 30, lewy 3 plus, do prawy 2, lewy 3, Prawo 2, lewy 2, za most wagon. A za mostem prawo wagon, prawo 2, ostro 3, ostro 3, dobra. 80 i wrotą uwaga. Dobra, gaz, 250 już. Lewy 6, silne lewo. 80, śmiało podchodzenie, hamowanie, lewy 3 dół. Lewy 3 dół, do prawy 5, prawy 5, 60, prawo 6, 66, do lewy 6, śmiało prawo wagon, prawy 90 ciasno, prawy 90 ciasno, uwaga, dobra, 60, ciutem to, do lewy 4 minus, do lewy 4 minus, do lewy 4 minus, uwaga, uwaga. Dobra, super Mario, zadowolony jestem z ciebie, fajnie.
Trochę podbiło na moście, musiałem złapać przyczepność.
No, git, podobało mi się to. <laughs> Co, już lepiej tym razem, trochę, nie?
Teraz
Fajnie, fajnie.
no, tak spokojnie, nie było takiej pewności zapona na początku, ale potem
Właśnie tam się... No, ale nie, no bardzo dobrze, stopniowo, bo opona ci... Czekaj. Ja sobie zdjęcie zrobię. Ile?
40.
40...
Zrób zdjęcie.
Czekaj, 1,40.
3 sekundy!
1,40. 5, dobra.
Jesteśmy po pierwszym przejeździe na ostro. Pilot, wypowiedz się, jak było.
Bardzo fajnie, kierowca robi progres, nie podpala się. O to w tym chodzi.
Nie podpala się, jedzie jak, <clears throat> nie powiem, jak dziadek, ale chociaż auto jest jeszcze całe. I z takim nastawieniem jedziemy na drugą pętlę i potem na trzecią.
Zwycięzcy są na mecie, jak to mawia klasyk.
Tak, dokładnie tak. Nawet nie zwycięzcy, ale żeby wygrać, musisz pierwsze ukończyć, nie?
Dokładnie.
No, ale to my dzisiaj nie wygrywamy. My dzisiaj jedziemy sobie swoim tempem i uczymy się samochodu, opisu i jest fajnie, jest naprawdę mega fun, a chyba o to chodzi najbardziej w tym sporcie, bo zawodowcami nigdy nie będziemy, a bawić się możemy, nie?
Dokładnie.
Do zobaczenia po odcinku.
Pozdro.
Myślę, że uda się zobaczyć kolejny onboard wrzucić z tego przejazdu. Nie wiem, jak z tą kamerką z tyłu, czy bateria wytrzyma do końca rajdu. Chciałbym. Narka.
No to ciutkę zwiększamy, ale w granicach, wiesz. Duży spokój, progresik. 15.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Lewy 3, 80, prawy 5, do lewy 5 śmiało, do lewy 150, hamowanie 5 lewo, lewy 4, do prawy 4, lewy 4, do prawy 4 plus, 80, prawy 3, mocno, 30, lewy 3 plus, 30, lewy 3 plus, prawy 2, do prawy 2, do lewy 2, prawy 2, 2, do lewy 2 na most, uwagą, uwagą, na most, prawy 2, mocno, trzymaj, dobra, 80 lewej, do lewej, lewej, gaz, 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 250, lewy 6, trzymaj lewo, do 80, hamowanie, przed krawędzi, lewy 3 plus, lewy 3 plus, do prawy 5, 80, prawy 6, do lewy 6 plus, śmiało, hamowanie, prawy 90, prawy 90, ciasno, ciasno, dobra, gaz, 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 60, prawo, do, lewy 4, prawy 4 plus, do lewy 4 minus. No, super.
Szybciej chyba.
Tak.
Chyba
Tak, tak.
Chyba Seweryn
Tak? Tak. Tam niesie, tam niesie. Mamy? Jeszcze. 1,40, 50.
40!
Taki sam.
Nie, nie, bo...
Opona.
Nie, opona niesie, Mariusz, nie? Czuję, że oponka niesie. Tam na tym parę razy poniosło. Nie, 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 nie.
Ale przede wszystkim
Ale okej, fajnie, no.
Siema wszystkim. Powiem tak, ostatnia pętla przed nami i mamy problem z samochodem, bo się gotujemy. Więc trzeba dojechać jakoś do mety, żeby ten silnik został na miejscu. No i trzeba będzie to poprawić na następne zawody. Widzimy się po, mam nadzieję.
15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Lewy 3, 80, prawy 5, do lewy 5, lewo, lewo, 80, do lewy 4, do prawy 4, lewy 4, do prawy 4 plus 80, prawy 3 plus mocno, i 30, lewy 3 plus, lewy 3 plus, do prawy 2, do prawy 2, prawy 2, do lewy 2 na moc, z uwagą, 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 na moc, prawy 2, prawy 2 z uwagą, 80, okrążenie do lewej, do lewej, 250, lewy 6, trzymaj lewą, 80, przed białym okrążeniem hamowanie, lewy 3 plus, prawy 5, do 60, prawy 6, prawy 6, lewy 6, hamowanie, prawy 50, ciasno, ciasno, 60, prawo, 100, uwaga, do lewy, do lewy, do lewy, super,
Dziękuję.
super, fajnie było, fajnie było, fajny feeling, powiem no.
Przejechaliśmy to. No, było fajnie. Nawet było za bardzo, ale no to musimy ratować.
No. Może się coś poprawiliśmy.
Nie sądzę.
Czekaj, ile? Jak? 1:38. 77. 2 sekundy, panie Mariuszu. Super. 1:38, 77. No graty.
Na takiej Sardynii jak jadą, nie? <laughs> Ładnie.
Albo trzeba wyłączyć kalkulator.
No. A co, zgasł całkiem?
No. Znaczy ja go zgasiłem. Kto tam pipczy?
Za nami gość.
A nie. Dobra, niech sobie styknie.
Dobra, to zjedź tu w dół.
Wiesz, już po mecie to już...
No, no, no.
Bo 100% się...
Tylko tu będziemy tamować trochę.
To nic, zaraz zjedziemy na bok. Tu zaraz go zepchniemy na lewo.
Mhm.
Ale dziękuję za zawód. To było...
Dzięki, Mario.
Ja byłem... Myślałem, że nie przyjedziemy do końca.
Myślę, że z dyktowaniem się poprawiałem z przejazd na przejazd.
Ja mam nadzieję, że ja z jazdą też.
No. No, jak najbardziej. Ale powiem ci, później już łapałem feeling. Początki zawsze są ciężkie.
Ale go trzymam.
Całkiem mocno.
Dobra. Zepchnijmy go na bok. Zepchnijmy go na bok pierwsze. Niech on wystygnie trochę.
A dałeś luz, Mariusz?
Poczekaj. No ręczny jest na razie. Dobra, mamy.
O, poprawiliśmy.
Dobra.
Fajnie było, Mariusz. Powiem ci, że łapiesz feeling. Jazda na przejazd.
Staram się. Okej, i co? Udało się dojechać do końca ostatniego OS-u. Okazało się chyba padniętą uszczelką pod głowicą, bo auto się za bardzo grzało, nie miało na ostatnim OS-ie już tak dużo mocy i zaczęliśmy dymić. Andrzej, jak zawsze, nasz duch powiedział, że zrobimy, na to liczę. Cieszę się, że się udało ukończyć. Pilot co, zadowolony z jazdy?
Jak najbardziej. Ostatni przejazd już bardzo fajne tempo, 2 sekundy do przodu.
Pięknie. Pierwszy raz ze mną jechał, także nie wiedział, czego się spodziewać. Myślał,
Pierwsze śliwki, robaczywki, wiadomo, też miałem trochę przerwy od zawodów, ale nie było tragedii.
słuchaj, nazwisko zobowiązuje, musiałeś wymiotać.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie, chyba tyle w tym filmie.
No, dzięki.
Ja jeszcze wrzucę wam jakieś może nagrania z boku, o ile Rally Video było na miejscu. Bardzo dziękuję jak zawsze Gigi Energia za to, że w nas uwierzyli i za wsparcie. Andrzejowi za to, że musi wytrzymywać co 5 minut telefony ode mnie. I Czuce, bo zawsze jest niezadowolona, że o niej nie wspominam, więc teraz wspominam. Dzięki, Czuka, że znosi, wytrzymujesz ze mną. Hejka.
Powodzenia, zdrowia.
Dobra, słuchajcie. Wróciłem sobie do domu. Chcę wam jeszcze coś powiedzieć. Otóż zakończyliśmy zawody, tak jak widzieliście. Byliśmy zadowoleni z tego, że udało się ukończyć, pomimo awarii i pomimo tego, że czasy jakieś nie były rewelacyjne. Ale po nagraniu tamtego filmu okazało się, że wygraliśmy naszą klasę. Także wygrywamy super sprint w Mielcu, tak naprawdę w Wadowicach Górnych, o Puchar Gminy Wójta Wadowice Górne. Pokazuję. Pierwsze miejsce w klasie czwartej. Bo po prostu udało się uniknąć jakichś większych błędów, jeżeli chodzi o szykany. Jak widzieliście na tych nagraniach wcześniejszych, na próbnym przejeździe uderzyliśmy w szykanę. Natomiast potem ustrzegliśmy się takich błędów. A jazda na ostatnim OS-ie już z awarią to całkowicie pozbawiła nas możliwości atakowania, przez co nie dostaliśmy żadnej kary za szykany, za cięcia. No i udało się wygrać. Także bardzo się cieszę. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali. Dziękuję wam, że oglądacie. I co, do następnego startu. Wygrałem jeszcze zestaw nalewek opon Targum. Jakby ktoś chciał kupić, to piszcie w komentarzach, bo muszę mieć za co naprawić silnik. <laughs> Także do następnego. Hejka.